Dzień dobry. Myślę, że możemy zacząć posiedzenie Komisji Rozwoju Gospodarczego i Budżetu. Witam bardzo serdecznie panią prezydent, panią skarbnik, przedstawicieli Urzędu Miasta, panie i panów radnych, członków komisji. Dzisiejszy porządek obrad tak naprawdę to dwa projekty uchwał. Projekt uchwały w zakresie budżetu na rok 2025 i projekt uchwały w zakresie wieloletniej prognozy finansowej 2025-2039 oraz jeszcze plan pracy, który na poprzedniej komisji przedstawiłem jako projekt. Jeżeli Państwo będziecie mieli jakieś tam uwagi, to też odnośnie tego planu pracy porozmawiamy. Czy ktoś z Państwa ma jakieś propozycje co do porządku? Nie widzę, więc przechodzimy w takim razie do pierwszego punktu porządku obrad. Projekt uchwały Rady Miasta w sprawie projektu budżetu na rok 2025. Prezentacja tego budżetu była nam przedstawiona po sesji, także myślę, że jeżeli są jakieś pytania, wnioski czy stwierdzenia, to bardzo proszę, czy ktoś z pań i panów radnych chciałby w tej kwestii zabrać głos. Nie widzę, czy ze strony pani prezydent są jakieś... Nie. Nie. Wszystko rozumiem, jest jasne. Okej. W takim razie ja pozwolę sobie podsumować, bo przygotowałem taki projekt opinii, którą komisja zechciałaby podjąć. I szanowni Państwo, ten projekt opinii jest w oparciu oczywiście o uchwałę Rady Miasta w sprawie trybu prac nad projektem uchwały budżetowej, bo komisje zarówno gospodarki komunalnej, jak i edukacji już takie opinie wydały nad projektem uchwały budżetowej. Natomiast nasza opinia jest opinią ostateczną w tym zakresie, tak stanowi uchwała w sprawie trybu prac, więc pozwoliłem sobie przygotować taki projekt pisemnej opinii. Jest to dokument, który powiedzmy zawiera trzy, a w zasadzie cztery takie najważniejsze punkty. Pierwszy to jest ogólne informacje dotyczące samego projektu uchwały w sprawie uchwalenia budżetu miasta na rok 2025. Są to dochody z podziałem na bieżące, majątkowe, wydatki również z podziałem na bieżące, majątkowe, Nadwyżka operacyjna, planowany deficyt, rozchody, spłata zadłużenia, przychody, kwota długu, upoważnienia dla prezydenta, które wynikają z tego projektu uchwały. Również jest tam planowany wydzielony rachunek dochodów jednostek budżetowych prowadzonych przez jednostki oświatowe i planowane rezerwy, w szczególności rezerwa ogólna, która też jakby podlega pewnym reżimom ustawy o finansach publicznych. Następnie są też, to wszystko oczywiście jest zawarte w załączniku do projektu uchwały, czyli w tym budżecie. To są dane jakby pochodzące stamtąd. Drugi punkt dotyczy jakby właśnie danych i porównania tego z planowanym wykonaniem budżetu roku 2024. Następnie powiedzmy w zakresie wyniku budżetu, czyli jaki mamy deficyt przewidziany, jaką mamy nadwyżkę operacyjną i źródła pokrycia tego deficytu. No i tak naprawdę punkt najważniejszy z punktu widzenia komisji, która, jak rozumiem, ma rekomendować Radzie Miasta tenże projekt budżetu. To jest punkt trzeci, który określa, że w trakcie przygotowania projektu budżetu na rok 2025 wszelkie procedury, dane, które wynikają zarówno z ustawy o finansach publicznych, jak i z uchwały o trybie prac nad projektem uchwały budżetowej zostały zachowane. Struktura, dane zawarte w projekcie budżetu, uzasadnienie, dołączone informacje i materiały, również ten wymóg został spełniony. To, co już powiedziałem w trakcie debaty nad projektem budżetu, zarówno Komisja Edukacji i Spraw Społecznych i Komisja Gospodarki Komunalnej, Przestrzennej i Urbanistyki nie wniosła uwag do projektu. Opinie komisji do przedmiotowego projektu są pozytywne. No i takie kwestie, powiedziałbym, wynikające bezpośrednio z ustawy o finansach publicznych, już bardziej szczegółowe, dotyczące tego, że nadwyżka operacyjna w związku z relacją, która jest określona w artykule 242 ustęp 1 ustawy o finansach publicznych, jest zachowana. To znaczy, że mamy nadwyżkę operacyjną, a nie deficyt. Taki jest wymóg wynikający z tej ustawy. Projekt budżetu miasta zakłada rezerwę ogólną, też w, powiedziałbym, przedziale, który mieści się, bo tam jest od 0,1% do 1% i ta rezerwa ogólna naszego projektu też się kwalifikuje do tego przedziału.
Również projekt budżetu miasta zakłada zgodność dochodów i wydatków w planie wydzielonych rachunków dochodów jednostek budżetowych prowadzonych przez jednostki oświatowe. To jest wymóg określony w artykule 223 ustawy o finansach. I projekt budżetu i wieloletnia prognoza finansowa zakładają również zachowanie relacji określonej w artykule 243 ustawy o finansach, czyli tak zwany wskaźnik zadłużenia, który nie może być wyższy niż przewidziany w ustawie o finansach publicznych. Te wszystkie wymogi ten nasz projekt zawiera. W związku z powyższym proponuję, abyśmy przeszli do opiniowania, mając na uwadze te przesłanki, o których powiedziałem, plus to, co Państwo sami zapoznaliście się, plus prezentacja, którą widzieliśmy po sesji poprzedniej. Jeżeli pozwolicie Państwo, to proszę, kto z pań i panów radnych jest za pozytywną opinią. Jeżeli jest pytanie, bardzo proszę.
Jeśli chodzi o tą opinię, to tylko literówka tutaj jest 3, 4, 5, 6, 7.
Bardzo dziękuję panu przewodniczącemu. Tak naprawdę jeszcze w tej opinii znajdzie się punkt ostatni, ale to już po głosowaniu, czy komisja wydała pozytywną, czy inną opinię. To nie dopisywałem, bo to przed, <laughs> że tak powiem, opinią nie powinno się znaleźć w projekcie. Dobrze, bardzo proszę, przechodzimy do opiniowania. Kto z pań i panów radnych jest za pozytywną opinią w zakresie projektu uchwały budżetowej na rok 2025? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że komisja wydała pozytywną opinię. Ktoś z Państwa jest, ja jeszcze przy tym pozwolę sobie, że tak powiem, przegłosować propozycję moją dotyczącą tej pisemnej opinii. Ktoś z Państwa jest za tym, aby w takiej formie przedstawić Radzie Miasta i prezydentowi tą opinię naszą, z tym załącznikiem, że pozytywnie. Bardzo proszę, kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. To w takiej formie komisja przedstawi propozycję do pana prezydenta i do przewodniczącego Rady Miasta. Bardzo proszę, pani skarbnik chciała zabrać głos.
Ja tylko chciałam podziękować tej komisji i przewodniczącemu za tak bardzo dokładną i wnikliwą analizę budżetu i te dokładne zapisy, które wynikają z ustawy o finansach publicznych, bo to jest bardzo ważne, że ktoś na to zwrócił uwagę i za to, że przestrzegamy tych wszystkich przepisów. No jesteśmy do tego zobligowani, ale bardzo duża precyzja, także dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do drugiego punktu porządku obrad, czyli projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. Czy ktoś z pań i panów radnych chciałby w kwestii tego projektu zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy więc do opiniowania. Kto z pań i panów radnych jest za pozytywną opinią w zakresie tego projektu? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że komisja wydała pozytywną opinię w zakresie projektu uchwały. Jeszcze ostatni punkt porządku naszego obrad, plan pracy. Ten plan pracy komisji na rok 2025 przedstawiony został na poprzedniej komisji. Czy ktoś z pań i panów radnych chciałby jeszcze uzupełnić albo wskazać jakieś inne propozycje? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania nad przyjęciem propozycji planu pracy przedstawionego na poprzednim posiedzeniu komisji. Kto z pań i panów radnych jest za tym, aby przyjąć proponowany plan pracy? Proszę o podniesienie ręki. Bardzo dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że plan pracy został przyjęty. Będzie załącznikiem do projektu uchwały. Bardzo dziękuję za dzisiejsze posiedzenie. Zamykam posiedzenie komisji. Następne posiedzenie przewidziane jest 17 przed sesją. Chyba że będą jeszcze jakieś autopoprawki do budżetu, to też komisja się nad nimi pochyli. Bardzo dziękuję.